Uuu.
Wow. No nie.
Dobra, jestem.
A nie, dobra, znikło mi to białe.
Pewnie mnie kurwa skurwiel zostawicie znowu samego.
Nie moja wina, że się zgubiłeś.
<laughs>
Nie moja wina, że poszło w inną stronę.
Dobra, Slendytubbies. Mówi wam. Halo gruby! Halo!
Kurwa. Bezpiecznie tutaj. <laughs> Turrent.
Gień!
O, hello.
Nie.
Night czy dusk?
Night.
Klik. Connect as victim. Pik. Pik, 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 pik.
Jest.
Jestem! Zbierajcie tą spermę w słoiku i wygramy.
Mhm.
Rozdzielmy się. To jest dobry pomysł.
Tak. I znowu będziesz płakał, że jestem z grubym, a ty sam.
Jest gry. Lol, jak się skacze wysoko. Czekajcie.
Bo to księżyc jest. Łop! Gruby!
Aaaa!
A! Ja pierdzielaj!
Aaaa! Aaaa! Jej!
Zipek dobry! Gdzie to jest?
A! Ja pierdolę.
Już rozbolały.
Kurwa.
Ja tam idę, kurna, co jest? Bum!
Oj, gruby za to! Wow!
Było ostrzec, że idą.
No my spiepchamy, no to chyba za
Ja pierdolę.
Kowal osłania nam plecy.
Nie, ty osłaniasz plecy.
Nie.
Ja ostatnio osłaniałem.
Nie.
A ja prowadzę. I chuj.
Nie, teraz ja prowadzę. Idziemy za mną.
Nie! Ty się...
No i tak idę za grubym.
Tu!
O Jezu.
Gimba gra w Slendera, ha, ha, ha.
Ty grasz, ty jesteś gimpą. My już nie.
My jeszcze nie wiemy, kim jesteśmy.
Ja pierdolę.
Co tu jest?
Zipek się zgubił.
No, chodźcie tu.
Ja. Kurwa, byliśmy tam kiedyś.
Co to jest?
Nic. No kurwa!
Jaskinia.
Ludzie, czemu nie idziecie za mną, ja kurwa ciąg...
Chodźcie tu, chodźcie zobaczyć, co to jest.
Eee! Eee!
Jezu!
Eee! Goni!
Kurde!
No!
Cholera!
Baby, bijaj kowal.
Zipek dorwał cię.
Kto zginął? Kto zginął?
Kowal.
Ja.
Ty?
Aha.
Kurwa.
Gruby. Stój, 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 stój. Zostaliśmy sami.
Zaraz przyjdzie twój fioletowy kolega.
Patrz. Pem, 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 pem.
O Boga.
Ja pierdolę.
Zipek, jesteś hardcorem?
Co to jest? Ojej.
Zipek, jesteś hardcorem?
A?
To jak teraz idziemy, to zrób, idź cały czas do tyłu.
Nie! Jezu, idzie, idzie, idzie! Za nami! Dobra.
Wbijasz kowal?
No nie, wypadłem tak. Ja pierdzielę.
Już go nie ma, chyba.
A co, nie możesz bić, czy jak?
Mogę.
To dawaj.
Chyba. Ja pierdzielę. Dwa tam były.
<laughs>
Gruby, gdzie jesteś?
Ej.
<laughs> Za nami, za nami!
Kurwa.
Żartuję. Muszę cię jakoś wystraszyć.
Wszędzie dojdziemy.
Emek.
Mi do te chuje?
Nie mogę mieć.
Ej! Próbujesz mnie zgubić?
O kurwa.
Co?
<laughs> Żartowałem. To mi się wykrem!
No kurde! Też mogę zabrać.
No.
No, każdy zabiera. Kurwa, gdzie my idziemy? O, droga.
Nie mogę mnie połączyć.
Aha.
O Jezu.
Kurde. Ojej, ojej. Ej.
Idzie sedno. Jak to śpiewałeś, płynie Wisła, coś tam, coś tam.
Płynie, Wisła płynie środkiem autobusu, gruby na jej czele.
Kurwa.
<laughs>
Spierdalaj.
Gruby sam na chacie, elo.
No a jak?
No Zipek, bądź hardcorem.
Przemek!
Ciapek. Bądź hardcorem.
Przemek! Wali!
Będziesz hardcorem? O.
Tutaj jest woda.
Jesteśmy nad morzem, o Jezu, znów.
<laughs>
Chodź. Idę na plażę. O kur... Gruby, jestem widoczny?
Ta. Zostawiam cię. Kurwa. Czemu nie zostałeś? Chodź, pokąpiemy się, Zipek. Kurwa. O o.
Co jest?
O.
Co jest? Dlaczego tak wolno mówię?
Ja wolę nie stać w miejscu, bo to jest tak jakby koniec mapy i nie można przejść dalej.
No.
Ale ty stoisz w miejscu.
Coś tutaj jest, coś tutaj jest. Na lewo. O, takie drzewo.
O, skałka.
Ja pierdolę. Coś się boję. Samemu jest straszne.
Jakiś koleś napisał: mój tata nigdy nie był ze mnie dumny. Pewnego dnia zapytał mnie: synu, ile ty masz lat? Odpowiedziałem, że 5, a on co na... A na co on? Ja w twoim wieku miałem 6.
LOL.
Ogrzyk.
O, sorry.
Ale suchor. Trzeba nagrać coś z WOTA.
Jestem hardcorem!
Czyż nie?
I tak gruby nic nie wrócę na hejta.
O, też nie wiem.
Ty mendo! Nie skubić próbujesz.
O.
Pierdyczku ty. Na lewo. Jak się przytrzyma C, to wreszcie widać twoją łapkę i latarkę.
O, co to było?
Nie wiem. <laughs> Pana to. Ej. O kurwa.
O.
No dawno nas nie goniły. Gruby?
No.
Kiedy coś rzucisz na Juhejka?
Aj, rzucę. Nie martw się. Rzucę, jak się kąpiesz. Ładnie.
Lol.
<laughs> Film wykupiony od prezesa prosto.
Pojebany.
I dawaj czołgamy, znaczy kucamy. Idziemy tu.
<laughs> Ojol.
Ja pierdolę.
No ktoś na Skype'ie pisze.
<laughs> Nikt.
Jezus.
Kurwa.
Ryje, co za stado.
Lol.
O, Jezus!
O!
Gdzie jest krem?
Nie wiem. Coś chyba wbił jeszcze. Nie wiem.
Ktoś bił, lol.
Niby jak?
O. A nie, to drzewo zawaliło się i dało nam punkty czy coś.
Aha, tubisiowego krema. Musimy znaleźć chatkę ogólnie.
Mhm.
Tam jest jeden tubisiowy krem. Tam jest tego, Dipsy bez głowy. No serio. I ten, odkurzacz.
<laughs>
Znowu nas tu dopadnie.
<laughs> Lol, można wchodzić.
Fajnie będzie, jak zostaniesz sam.
Lol, można wchodzić.
Chodź spróbujemy tutaj wejść.
Tak, chodźmy drogą.
A nie może.
Aż, jest koniec mapy. Wow!
Kurwa.
Kurwa, się gubię tutaj już.
To się nie ma żadnej minimapki, to... To nie jest Call of Duty. Gruby?
No.
Trzeba nagrać coś z WOTA na pierwszych tierach.
No.
Stokowych. Bo niedługo ma być ogólnie przecena.
Wolę parkour. Ej, Zipek, jesteśmy hardkorami, prawda?
O.
To stoimy w miejscu.
Chyba ci grzmocił kuń. Już, widzisz? Stanąłeś w miejscu.
<laughs> Tyle że...
To.
Nic, naprawdę nic.
Idzie, idzie, idzie! Szybko! Szybciej! Dobra, nie gonisz. Nie gonisz czy goni?
Nie wiem.
Tu, kurwa. Widziałeś? Stój w miejscu.
No.
Masz fajny kapelutek.
Ty też. Czekaj, zobaczymy, czy może mnie będzie widział.
Jezu, idą! Idą! We dwóch. Wiesz co, może biegnijmy.
Nie. No droga, można iść.
Kowal?
Mm.
Ogólnie widziałem ten materiał, co Grube sprywatyzował, nie?
Mhm.
Co mówiłeś, że ściągnąłem na grubego całą hordę, a wy jesteście w echo i sam ściągnąłeś.
No. Ale przynajmniej nie na grubego, tylko na siebie.
<laughs> A ja na grubego i na mnie. Ale zaciukałem trzech widłami. Kurwa! Gonią to skurwiela, czy nie?
Nie wiem. Świeć. <laughs>
Święć gwiazdeczko mała święć.
O. W końcu sobie poszło.
Gdzie jesteś?
Nie, zgubiłem cię!
<laughs> Zipek.
Gdzie jesteś?
O, to by się ukręcił. Idę cały czas drogą.
Dobra, czy <laughs> jaką drogą?
<laughs> Widzisz, Zipek, sam się
Goni, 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 goni.
Widzisz, sam się zgubiłeś.
Gruby, gdzie jesteś? Co, kowal?
Nie, śmieszny filmik oglądałem.
Zipek, jesteś hardcorem?
No.
Biegnij bez latarki włączonej.
Biegnę.
Kurwa, zgubiłem drogę. O nie, cofać się nie będę, kurwa. Bierz się Zipka. Jestem chudszy.
Gruby, gdzie jesteś? Ja jestem przy chatce.
To by się?
No, ale tam nie ma kremu, więc uciekam.
Ja nie wiem, gdzie idę. Idę cały czas jakąś drogą.
A ja se chodzę i chodzę i chodzę.
O, i trafiłem znów nad morze. W tym miejscu.
Haha. Czy to mamy, czy widzę teletubisia?
Jeśli Zipek szybko włączę latarkę. Teleported naked guy. Nie.
Wyczuwam zapiekankę. <laughs> Kurwa.
Lol, jestem przy tym drzewie.
Przy jakim?
A przy tym, co się zawaliło. Oła!
O.
Fuck.
Walnął się. Coś mi śledzi, nie, na szczęście. Chyba. Tu by się krem.
Player has collect.
No ja, smutne te skałki.
O Boże.
Ale zrobię coś hardkorowego. Zdejmuję słuchawki. Jeszcze mnie nie dorwało. Stoję w miejscu ten. Bez zapalonej latarki. Nic mnie nie chce dorwać. Serio? Lol.
Można. Już się przestałem bać tych wyskakujących tych obrazów.
A ja stoję w miejscu. Nic mnie nie chce brać.
A wiesz może, gdzie ja jestem?
Nie. Dobra. O kurwa. Ale będziecie mieli nagranie, kurwa! Wiecie, co koło mnie stoi?
Co?
Co?
I się nie rusza.
Co?
Fioletowe coś. Zaraz sobie muszę wejść.
Gruby? Opowiedz ci coś?
No.
My z Kowalem już dawno wysiedliśmy.
Spoko.
<laughs> Ja to sobie wota cisnę.
No, od 10 minut chyba.
Ja pierdolę.
Głównie damage. Damage. Pro English.
Ale zapłon. Dobra, kończymy.